Ty!
Said to the voices in my head, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Euro Truck Simulator dwa. Dokładnie. Wróciłem, tak nie było mnie dwa dni bodajże? Czy trzy nawet? Czekaj. Film był w poniedziałek, wtorek i środę. We wtorek też był, tak, bo był na zapas y, nagrany mapka. Najdłuższy parkour. No to dwa dni nie było odcinków. Słuchajcie, dlaczego tak było? Takie małe wyjaśnienia na początku. Jeżeli nie chcecie słuchać wyjaśnień, to tam przewincie, nie? Um, lekkie zmiany w stanowisku, studiu, jakby to nazwać. Jak widzicie, też inna perspektywa kamerki jest troszkę, sama kamerka też się za niedługo zmieni, jeżeli chodzi o jakość, bo mam jeden taki pewien pomysł. Nie wiem, czy on wypali, więc może się zmieni, może nie, ale nic wam nie mówię na razie. Um, I tak. Um, kurde, nie gadałem dwa dni, już ciężko się wysłowić. Um, jeżeli chcecie zobaczyć, co się zmieniło, to zapraszam na Instagrama marcelikpl dwa. Macie też, no, w sumie w opisie, ale też wam się powinno pojawić na ekranie, co się zmieniło i jak się zmieniło, bo zmieniło się sporo. Um, ma się dlatego też kamerka z innej perspektywy jest i w ogóle. Tam wszystko jest opisane też w tym poście. To jest teraz, jak to oglądacie na bieżąco, to jest najnowszy post. Ale już nie przedłużajmy, tylko grajmy. Weźmy sobie tutaj jakiegoś zlecenia, poszukajmy. I serio, to ustawienie, które teraz mam, jest mega wygodne. I mam też lekko inaczej mikrofon i chyba go tak będę miał, bo nie muszę go mieć przy e, samej twarzy, bo wtedy każdy, każdy, nie wiem, jak nabieram powietrza, czy cokolwiek, każdy dźwięk wtedy słychać. To nie jest za miłe. A jak jest tak i go lekko wzmocniłem, to jest ok. I nawet go nie muszę za bardzo składać po nagrywaniu, bo mi, no, bo nie, nie przeszkadza po prostu. Wisi sobie tak, jest tak lekko bokiem, tak dziwnie, jak widzicie. Ale to nic nie znaczy. Ja mam go na mono ustawione. Zresztą nawet nie wiem, czy można jakoś inaczej, bo to jest pojemnościówka, ale nieważne. Mm, weźmy sobie jakieś zlecenie, nie, nie, nie takie, bo to jest... Uhuhu, to, to, to nie jest na jeden odcinek, to nie. Yy.
Takie coś się to na live'y. Weźmy sobie coś krótszego. To też jest długie, patrz. Tak jak ten, bo takie branie krótszych zleceń jest na odcinki właśnie lepsze. Zastanawiam się, czy tego nie wziąć. Jest lekko dłuższe, ale tak naprawdę też spora część to jest do przepłynięcia statkiem, ale zobaczmy też sobie. To nie, to jest jakby dłuższe nawet się wydaje. Chociaż może nie jest takie, bo w sumie jest też ten statkiem. Okej, to nie. To też na pewno nie. To też nie, nie, to są tego typu same. To troszkę tutaj pojedźmy dalej sobie. Mm. Tego typu też jest długie troszkę. A nie chcę tutaj przesadzać. Zobaczmy to, nie? Same takie długie mamy. Mam tutaj długą tą listę, to pojadę gdzieś tutaj sobie. To też ciekawe. Ale nie wiem, tutaj to w ogóle w Polsce wiadomo, Polacy, nie? Polski naród najlepszy. <laughs> Poniewierz, Boże, myślałem, że tutaj poniedźwiedź jest napisane, Boże. Tutaj mamy tego e, pilota. I pilot jest krótszy, a ma niezłą cenę. Mhm. Pilota na odcinku nie robiłem. Czyli, że z pilotem jadę, nie? To jest ciekawe. Też trwa chwilę dłużej, bo tam... O, tutaj mamy też z pilotem. Jakieś dłuższe lekko. Zastanawiam się właśnie, czy z pilotem, czy normalne. Ja bym wolał normalne, bo z pilotem to się wlec musisz za nim, to bez sensu takie. Za to tylko osiem tysięcy, przecież to jest spora odległość. Co z tego, że część jest statkiem. Dobra, weźmy te, co były za około dziesięć albo prawie dziesięć. Weźmy sobie to. Chociaż tutaj zaczynamy z tego. Z Londynu, to będę miał ciężarówkę odwrotną. Co nie? Mm. Nie widać na tym zdjęciu, ale pewnie odwrotną bym miał, czyli że miałbym po lewej stronie, a to takie...
No ciężko się przyzwyczaić. To możemy, patrzcie. Bo tutaj jest sporo statkiem, a jest niby długie, to bierzemy. Żeby już tutaj nie przedłużać na starcie, że szukamy sobie zlecenia, tylko żeby coś już mieć. Czekajcie, kierownicę trzeba rozruszać, bo to jest staruszek, już tyle razy to wspominałem. Okej, będziemy jechali Volvo, bo nawet nie zwróciłem uwagi, czym będziemy jechali. Dobra, odpalmy sobie silnik, tej ręczny sobie ściągnijmy, włączmy światła, wrzućmy jedyneczkę i można jechać. Dawno Volvem nie jechałem, ty. Bo ja ostatni raz to jechałem jak to mo- tym moim, bo to moje jest teraz, no, u pracownika mojego. Okej, tu można wyjechać, czy gdzie? Tak, bo to się chyba otworzy. Tak, to się otwiera, patrzcie, jaka magia. Ja sobie będę musiał ustawić, jeżeli będę mógł, jakiś właśnie na kierownicy, bo ja mam pod tymi zmianę biegów. Ym, nie pod manetkami, tylko pod y, krzyżakiem, nie? Czy tam krzyżykiem, że góra i dół. Dlatego, że manetka prawa mi odbiera sygnały za wiele razy i mi potrafiło po trzy cztery biegi wrzucać, jeżeli ktoś nie wie. Um, więc właśnie dlatego ich nie używam niestety, bo one właśnie po to są, ale jak działają, tak działają. To po prostu irytująco było, bo to przeszkadzało. Um, więc wiecie, w ogóle na tej kamerce widać, jak kierownicą obracam, to jest fajne. To jest fajne, to mi się udało z tym ustawieniem. Nie spodziewałem się, że tak będzie właśnie fajnie to wyglądało na tych, na odcinkach z Eurotrucka, czy na czymkolwiek z kierownicą, bo może w przyszłości będzie też coś innego z kierownicą. Ja tutaj nic nie zapowiadam typowo, czy nic, bo nie mam w planach, tylko jakby miało coś być, nie? Już w sumie jak to jest dziewiętnasta godzina, to tutaj w tym to włączę takie mocniejsze światła. Zdjąłem się sobie też w ustawieniach to ograniczenie i teraz mogę ponad dziewięćdziesiąt jechać na godzinę, co jest spoko, ale tutaj musimy przyhamować, bo tutaj będziemy mieli rondo. A na rondzie, no, tak się nie powinno szaleć, bo ciężko, ciężko wyrobić by było, wiecie? dziewięćdziesiąt trzy na godzinę to chyba miałem i weź na rondzie wykręć. Jakby jeszcze prawie na wprost było, to przez środek. Nie no, żartuję, bo tutaj muszę sobie uszkodzić tyle rzeczy, jak takiego hopa się zrobi, że uuu, to by musiało ciekawie na multiplayerze wyglądać, że ktoś tak jedzie i tak, tak wiecie, tak hop i tak leci, nie? Ciężarówką, tylko rip ciężarówka, rip ładunek wtedy i rip wszystko. <laughs> Więc tak ten. I wracając do tego sterowania, um, zastanawiam się, bo nie wiem, czy można na tym um, Na tej skrzyni, że tak powiem, znaczy no rodzaju skrzyni biegów, tak jak ja mam sekwencyjną. Ym, nie wiem, czy można typowo jakiś konkretny bieg pod jakiś przycisk przypisać, bo ja bym sobie e, na pewno pod jedną na tym krzyżyku przypisał jedynkę. Dlaczego? Bo nieraz jak jadę z dużą prędkością i gdzieś zahamować muszę, nie? To ten. To potem na przykład jeżeli jakieś światła czy coś, to jak na nich stoję, to muszę klikać w dół, żeby do tej jedynki zjechać, żeby bez problemu wystartować. A tak to bym sobie klikał tylko po boku, jakby strzałkę w bok na krzyżyku i ten, i bym sobie po prostu miał już wrzuconą jedynkę. Nie wiem, czy tak się da, bo to jest sekwencyjna, a manualnej nie włączę, bo ja nie mam kierownicy pod manualną. A nie chce mi się do biegów jakichś różnych przycisków ustawiać, to już by była przesada, to już by była taka manualna na siłę. Sprzęgło pod manetką, wyobrażacie se? To by, to by, to by było ciekawe. <laughs> Ale przerąbane też zarazem. Ktoś tam po zdjęcie, dlatego przypominam wbijać na Instagrama marcelik kropka p l dwa. Um, tam co jakiś czas jakieś właśnie zdjęcia daję, jak na przykład się coś zmieni stanowisko, ale też takie normalne. To nie jest tak, że ja siedzę w domu i robię zdjęcia stanowiska cały czas. Nie, nie, nie. Może tam jest trochę takich zdjęć tego dotyczących komputera czy coś, ale tam też się pojawiają takie zdjęcia, na przykład, nie wiem, jak gdzieś jestem i w ogóle, i w szczególe. Czasem na Instastory coś wrzucę, jakieś na przykład info dotyczące kanału, więc też polecam obserwować ze względu na to, żeby móc z Instastory się czasami coś dowiedzieć. Jadę sto dwadzieścia pięć na godzinę. Trzeba zapanować nad ciężarówką, <laughs> nad tą bestią. Patrzcie, normalnie. Kurde. Policja z całej Europy powinna mnie poszukiwać już, nie? No i ten tutaj wyprzedza i sam się wlecze i ja go... Nie, ja go nie wyminę, ja muszę tutaj zahamować przed nim. Chociaż... Nie, patrzcie, jak mi zjechał ładnie. Dziękuję, dziękuję. Um, pomigałbym panu światłami długimi, ale nie mam ich pod niczym na kierownicy ustawione. Mogę jedynie... O nie, ty. Pod czym ja mam awaryjne? Jak nie mam pod F, to pod czymś na kierownicy muszę.
Czekaj, może mam pod... Pod czym ja to mogę mieć, ty? Pod czwórką nie, bo tutaj sobie jakby stronę doradcy drogowego zmieniam. Tak, jadę normalnie jak jakiś pirat drogowy, kurde. Need for Speed ciężarówką <laughs> sto czterdzieści na godzinę. Ciężarówką z ładunkiem. Polecam, to, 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 to fajne takie. Tylko jak się gdzieś walnę, to, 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 to nie będzie miłe. Ale przynajmniej ładunek szybko dowiozę, jak tak będę podróżował na jakichś autostradach czy drogach ekspresowych. Bo w mieście to ciężko taką prędkość, tam to by trudno było, bo świateł... Jeźdź ty mendo, ty. Obtrąbię cię. Ledwo słychać to trąbienie, ty. Ja mam tak cicho grę? Nie, ją się właśnie widzę, że ją na O B S-ie słychać, a ja typowo ja nie słyszę tej gry dobrze, ty. Czy ja mam przyciszone słuchawki? Nie, mam. Mam sto procent. To ona jest taka cichutka, ta ciężarówka w środku? Tak! Na dworzu jest głośna. Mm. Dzień dobry, panie władzo. Pan po drugiej stronie, to mnie pan nie złapie. Za przekraczanie prędkości. Jadą dwa mądrale obok siebie. Spore. Weź takich wymień tutaj. Trzeba poczekać, aż któryś się oddali, na przykład ten. Bo ten tutaj szaleć, widzę, zaczyna przed nami. Kurde, dawno nie jechałem Volvem i teraz nie umiem tego Volva wyczuć. Pod względem zmieniania biegów. Przez to, że tak, że, że jest takie cichutkie, to nie słyszę, kiedy silnik, no. Jakby <laughs> głośniejszy zaczyna być. Trzymałem jak jakiś, nie wiem kto, kierownicę tak dziwnie, tak jakoś w środku, ej, bo się walę zaraz, ty. Dobra, cyk, dwunastka. Przyspieszamy sobie. Normalnie, bo mamy tutaj wolne, zaraz jakiś dzban pewnie mi zajedzie drogę. Uuu, światła się nawet zapaliły, patrzcie. Takie rzeczy się tutaj dzieją. O. Dobrze, wymieńmy autokar. Pewnie wycieczka szkolna i miałem tu skręcić i nie skręciłem. Się zagapiłem, muszę teraz naokoło pojechać. Na jakąś nawrotkę. No cóż. Hmm, jeszcze to jest tak zrobione, że nie mogę po chamsku nawrócić. Bo ja bym nawrócił po chamsku, gdyby nie te barierki, czyli tak wiecie. <laughs> Tego zrobił. Ale nie, te barierki, tam jeszcze chyba tunel jakiś, o Boże. To ja teraz będę jechał pięćset kilometrów naokoło.
Jeszcze tu jest tyle aut, że nawet tej szybciej nie mogę jechać. Super. Po prostu dzięki. Ale ja się zagapiłem, to moja wina, że ominąłem tam ten zjazd. Ale nie, zaraz tam, a bo tam jest rondo, to zaraz zawrócimy. Nie jest tragicznie. To sobie zrobiliśmy taką wycieczkę, że tak powiem. O, e, ty, ty chamie, ty mi tak... No, co mi chabujesz, ty? Nieładnie. Nie hamuj przede mną, jak ja tak jadę szybko. Bo ci zarysuję to piękne autko. Ciężarówka nie moja, więc mnie to nie zaboli. Tak, na N C, tak. No jedź. Ruszyć nie mogę. Jedź. No jedźże. Ty, nie mogę ruszyć. O, teraz. To było trudne, nie powiem. Tego gruchota ruszyć. Dobra, straż pożarna, dzień dobry. Dobra. Nawijamy. Tutaj na rondzie ładnie. Nie, mam chyba tak cicho słuchawki, bo na O B S-ie bałem się, że gra może być za głośno. Chociaż mikrofonik potrafi to tak, że on na tle gry, że na tle gry się jest i tak dobrze słyszalnym, bo to jest gamingowy taki bardziej mikrofonik. Taki dla graczy on jest bardziej niż typowo. Pod nagrywanie też i streamowanie, ale wersja taka bardziej gamingowa to jest, bo jest też wersja zwykła Novoxa N C jeden, taka srebrna. A ten to jeszcze nawet design ma. I chyba coś właśnie takiego, że właśnie na tle gry się jest lepiej słyszalnym. Dlatego też takiego brałem. Żeby był jak najlepszy. Kurwa, ja jak coś kupuję, to jest porządne. Panie. <laughs> Dobra. Ja tutaj już mi odwalać zaczyna, bo jestem ogólnie ostatnio dosyć szczęśliwym człowiekiem. Tak mi się żyje jakoś fajnie. Jutro też będzie fajnie, bo już mam z grubsza dzień zaplanowany, to też się bardzo, bardzo cieszę. Dlatego też będę musiał na jutro na zapas nagrać, bo mnie nie będzie w domu przez większość dnia. To będę musiał na zapas nagrać singla na jutro. Tak, bo jutro sobota, to singiel musi być. Może się N C T uda znaleźć. N C T se poszukam tak pomiędzy, tak wam zaspoileruję, że se poszukam samemu yy, po nagraniu tego i po zmontowaniu, bo ten odcinek to priorytet, bo on jest na dzisiaj.
A się wziąłem za nagrywanie jak zwykle o osiemnastej, więc mam nadzieję, że on nie będzie na tyle długi, żeby znowu było o dwudziestej trzeciej. Nie, ale jutro odcinek będzie o piętnastej. Ym, bo jeżeli ja planuję na następny dzień, to jest zazwyczaj piętnasta, bo to jest taka fajna godzina. Że właśnie dużo osób w domu już jest wtedy na przykład. Przecież co ja gadam, wakacje w domu po piętnastej. Ale wiecie, o co chodzi, nie? Kurde, z tym mikrofonem, jeżeli chodzi o wygodę podczas nagrywania i grania ogólnie, to jest spoko. Nie wiem, jak, nie wiem, czy to się nie odbije na jakości, ale nie powinno, bo jak robiłem testy... Dobra, jedziemy dalej. Nie uszkodziła mi się naczepa ani ładunek. Jedziemy. Ciężarówka się tylko zarysowała. <laughs> Dobra, zdążymy? Zdążymy przed tym lujem. Dobra. Dobra. Spoko. Zdążyliśmy. <laughs> Ta sytuacja była niezła, ty. Powiem wam szczerze. Jeszcze dzisiaj jakiegoś live'a chciałbym robić wieczornego. Tylko nie mam jeszcze pomysłu z czego. Może z jakiegoś singielka czy co, chociaż nie, bo wtedy będzie niechronologicznie z odcinkiem. To nie, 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 nie mogę z singla. Może z No Man's Sky na P S-ie, gdzie te znaki portalu <laughs> zdobywam. Jeszcze tego nie zrobiłem, bo mi się nie chce, to jest monotonne. Latanie w układach, szukanie tych podróżników, gdzie oni nie zawsze są. Ej, myślałem, znaczy jest to przyjemniejsze niż takie latanie po czarnych dziurach i po układach. Jest to przyjemniejsze, nie powiem, ale i tak, i tak takie, no, smutne, że tak powiem. Okej, tutaj jedną ręką, najlepiej, no. Rzućmy sobie może wyższy bieg, przydałoby się, jak chcesz szybko jechać. O Boże, ja wam powiem, że ten Marcelik, no, którego wyglądacie, no, czasami taki nie ogar w niektórych sprawach. Nie, nie, dwunastki jeszcze nie, kiedy tyle to, to jeszcze nie, nie, nie. To dopiero za chwilę, jak jeszcze na wyższe prędkości wskoczymy. Bo powoli zaczynamy, dobra, to już wrzućmy tą dwunastkę, żeby móc jechać jeszcze szybciej. Bo, bo tak. To jedziemy. No Boże, ale mam humor fajny, serio. Tutaj musimy zjechać. Tak nam każą strzałki na ulicy. I ten tutaj hamuje. Za co go już nienawidzę.
A skręcać nie chcę ani nic. A, bo tutaj pan policjant zatrzymał kogoś, patrzcie. Nieładnie, pewnie jeździł tak jak ja. Dobrze. To jedziemy. Tam będziemy mieli rondo, to się nie dziwię, że oni hamują. Ale z tym, że mi się nie zepsuł ładunek ani nic, to fart, bo mnie tak troszkę na bok chciało przechylić już. Ale tak, tak, tak troszkę tylko. To jedziemy. Mój komp tak szumi? Na Eurotraku? On nie jest wymagający jakiś bardzo. No dobra. Jak se woli. I tak ja mam dosyć cichą kartę jak na Radeona, tak szczerze. Bo Radeony, no, są głośne nieraz. Są głośne, ten mój poprzedni jaki był głośny. Uuu, typie. Co mi tak hamujesz? Ja wiem, że to jest pięćdziesiąt na godzinę tylko, ale czemu mi hamujesz? No Boże. Coś czuję, że chyba do portu dojeżdżamy. Bo ten też właśnie statek był w tym zleceniu. Tak. Dobrze myślałem. Dobra, teraz gdzieś tutaj przejeżdżał. Chyba tutaj obok był dla ciężarówek. Tak, bo się tutaj przecież nie zmieszczę z tym. To jakby inaczej. Ja zawsze się tutaj w tych portach niektórych gubię, nie? Pod prąd jechałem. Dobra. Nieważne. Najważniejsze, że dojechałem tutaj. Dobra, tutaj ładnie sobie. Oj, nie skaczmy tak, bo sobie uszkodzimy. Trzeba spokojnie tutaj wjechać. Dobra. I cyk. Wyłączmy silnik. Tak, żeby nie było ten. Czekaj, gdzie ja mam jechać? Eee... Znaczy płynąć. Tutaj. A to drugie gdzie jest? Oj, nie wiem. Ja, żeby nie strzelić gafy, to sobie na mapę spojrzę. Eee, to ja mam tutaj. Jak jest ta na wprost. Nie tu, tylko tu. Dobrze, dobrze. Już wszystko wiem. Czyli tutaj.
To sobie piję. Możecie zostawić łapkę w tym czasie. No i dobra. Odblokowano osiągnięcie sardynka. Postaw w osiągnięciu bałtycki turysta. A, to jest chyba z dodatku y, Beyond the Baltic Sea, mi się wydaje. No, może być, bo ja mam ten dodatek. Ja mam, jak tanieją, to prawie wszystkie dodatki do tej gry. Bo one tanieją po jakimś czasie tak ładnie, nie? Ja sobie mniejsze światła włączę, bo miałem te duże. No, przy okazji też wypoczęliśmy trochę podczas tego rejsu, bo troszkę zmęczenie było, to spoko. Korzyści same. Jedynie to, że musiałem zrobić tą nawrotkę, to troszkę się odbiło na czasie, ale ile tam? Chwilkę. Dobrze. O, myślałem, że znak skacze, a jednak wyrobiłem tam ładnie. Okej. Naprawdę cichutkie jest to Volvo. Troszkę mu nie ufam pod tym względem. Mogę tutaj chyba, chyba się zmieszczę, nie? Zwolniłem, zwolniłem razie co, bo ja miałem raz takie coś, że jacht wiozłem i się z nim nie zmieściłem. Czymś takim. To było takie słabe. Musiałem jakoś bokiem przejechać. A to, co uszkodziłem, to już było uszkodzone niestety. Bo jechałem właśnie z taką sporą prędkością i tak zahaczyłem tym jachtem. Dobra, mam tutaj pierwszeństwo, to nie muszę się aż tak rozglądać, tylko po prostu jadę. Znaczy to i tak trzeba się rozejrzeć, bo nawet w prawdziwym życiu, bo w grze to może nie, może boty tego <laughs> przestrzegają, bo to są boty. Ale normalnie to trzeba i tak się rozejrzeć, bo nieraz takie debile są na drogach, że się wyrażę, że to po prostu głowa mała. Wiem, że jestem trochę źle oświetlony, mogłem sobie roletę zasłonić, ale to już trudno. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ten odcinek jest długi, a ja mam jeszcze trzysta kilometrów, dlatego zaraz sobie gdzieś tutaj właśnie zjedziemy. Ja nie widzę, czy jest zielone. Czekaj, jak ten ruszy, albo tam się zapali, to będzie. Tylko jedynki z nim wrzuciłem, to o czym mówiłem, nie? Dobra. Dlatego ja sobie tej zjadę i zakończymy sobie odcinek. Ja sobie to dokończę samemu. Nie sądziłem, że to aż tyle zajmie, jednak muszę krótsze brać jeszcze. Będę wiedział na przyszłość, bo wtedy trafiłem taką fajną, bo wziąłem dużo krótszą, pamiętam. To jest jednak za dziesięć tysięcy, to to już jest troszkę większa, nie?
To sobie tam em, zaparkujemy i zakończę odcinek. Bo nie ma sensu, żebym robił całą dostawę, żeby ten odcinek był nie wiadomo jak długi, szczególnie, że mam jeszcze jeden do nagrania, jeszcze ten muszę zmontować, przerenderować, bo singiel nie będzie raczej do renderu. No chyba, że znowu będą się jakieś cięcia, tak to wtedy muszę renderować. Miałem tam wjazd, dobra. Robimy po chamsku i tyle. Już nie ma co. Odkurzacz się dobija do drzwi, jeżeli to słyszycie. To przepraszam, tutaj stanę. Także nie tankuję, ale stanę sobie tutaj. I dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Weźmy sobie tak, sobie ciągnę ręczny w razie co. I co, trzymajcie się i cześć. Tyle ode mnie. Hej, hej.